Hej! To jest ich podziękowanie.
Gdzie one lecą?
Wyczarować jakąś śnieżycę.
O,
Witaj w Partenii.
jak tu pięknie! A śnieg nawet nie jest zimny. O, drzewa tutaj pachną miętą, a niebo jest takie niebieskie.
Niestety, Mysi Król chce to wszystko zniszczyć.
Jesteś pewien, że cukrowa księżniczka nam pomoże?
W niej nasza jedyna nadzieja.
Hmm, interesujące.
Jakie wieści mi przynosisz?
Próbuję je sobie przypomnieć, ale jestem taki głodny, taki słaby. O, mdleję.
Ty bezczelny mały nietoperzu, powinienem zamienić cię w wiatrak pod sufitem.
Wtedy nie mógłbym ci przekazać różnych ciekawych plotek, które udało mi się usłyszeć.
Mm,
Dziękuję bardzo, wasza wysokość. Wyglądasz dzisiaj nad podziw dostojnie, mój panie.
mm.